Zaczynamy od informacji z kraju. Rolnicy z całej Polski na zaproszenie pary prezydenckiej wzięli udział w Wielkim Święcie Plonów. Nagrodzony został najładniejszy wieniec dożynkowy.
Dożynki to czas dziękczynienia Bogu za plony, ale również czas modlitwy o urodzaj w kolejnych latach. I od modlitwy rozpoczęte zostały prezydenckie dożynki. Mszy świętej dożynkowej przewodniczył ksiądz biskup Leszek Leszkiewicz.
Chciejmy modlić się za wszystkich, którzy pracują na roli, za wszystkich rolników. Chciejmy prosić Pana Boga, żeby dał im taką łaskę, by zgodnie, razem szukali sposobów rozwiązywania trudnych problemów, które są przed polskim chłopem, przed polską wsią.
Rolnicy kontynuują piękne polskie tradycje. Symbolem wdzięczności Bogu za możliwość zebrania tego, co zostało zasiane, jest wieniec dożynkowy. Co roku podczas prezydenckich dożynek wybierany jest ten najpiękniejszy. W tym roku był to wieniec mieszkańców wsi Kostomłoty II na Kielecczyźnie. Prezydent Andrzej Duda podkreślał, że jeszcze przez 2 lata swojej prezydentury będzie zabiegał o interesy polskiej wsi, o dobro rolników, by mogli sprzedawać swoje towary i żyć za to godnie.
Naszym podstawowym obowiązkiem jest ochrona polskich rolników, ich uzasadnionych interesów, podkreślam, uzasadnionych interesów. Jest obowiązkiem podstawowym, albowiem jesteśmy władzami polskimi, które mają przede wszystkim realizować interesy Rzeczypospolitej Polskiej.
Wbrew interesom Polski jest niekontrolowany napływ zboża z Ukrainy. Zboże nie może zatrzymywać się w Polsce. Musi trafiać tam, gdzie jest najbardziej potrzebne, przez korytarze tranzytowe i Polska to umożliwia.
W okresie przed wprowadzeniem tego zakazu przez rok Ukraina wysyłała przez korytarze solidarnościowe, czyli dokładniej przez granice i terytorium czterech państw w gruncie rzeczy: Polski, Słowacji, Węgier i Rumunii. Średnio miesięcznie 2 miliony 900 tysięcy ton ziarna. A w okresie od maja, po wprowadzeniu tego zakazu, wtedy kiedy nie można już było do tych krajów eksportować, tylko poza nie, tranzytem, ten eksport wzrósł do 3 milionów 400 tysięcy ton miesięcznie.
Mówił unijny komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski. Wskazywał, że to polski rolnik jest w pierwszej trójce eksporterów w Unii Europejskiej. Przed Polską jest teraz zadanie budowy sieci handlowych, mówi minister rolnictwa Robert Telus.
Dlatego przeznaczamy tak duże środki, ponad 3 miliardy złotych z KPO, na odtworzenie Przetwórstwa, na odbudowanie przetwórstwa, po to, żeby rolnik, żeby Polak mógł decydować o cenie swojego produktu, a nie obcy koncern zachodni.
Święto ludzi polskiej wsi uświetnił zespół pieśni i tańca Mazowsze.